Witam wszystkich na kanale, moi drodzy, Kałach Plus z zapisami. Zostawcie lajka po więcej Age'a. Spróbujemy odwrócić te losy wojny trzydziestoletniej. Może Polska tutaj stanie się, e, wiesz o co chodzi, może oczywiście Rosja na rywala, Szwecja też i e, Republika Zjednoczonych Prowincji też pójdzie na rywala. Czemu? Nie wiem. E, ile mam staków, ile mam dywizji? dwadzieścia dziewięć! X D. Ty, poczekaj chwilę, kolego, ale jajuwa. Dobra, jak wyglądają podatki? Dobra, utrzymanie armii na zero, wydatki na badania niech idą yy, nawet jak najwięcej i zacznijmy zarabiać hajsik. Yy, rywalizowany przez Imperium Osmańskie. Klasyka. Czekaj, wybudujemy port w Gdańsku, żeby było tak patriotycznie. I w Gdyni też, wszędzie budujemy na razie porty. Musimy to zrobić, nie? Yy, ja właśnie spróbowałem Japonią w drugiej wojnie światowej. Ja właśnie, wiesz co będę musiał zrobić? Yy, będę musiał powiększyć, muszę doradców zatrudnić na początek. I będę musiał powiększyć armię, bo jest, no, kupa, że tak powiem. Patrz, jak mało mam piechoty. Oj, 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 to może być mały problem, panowie. Nie wiem, nie mam taktyki. I też irytuje mnie, że tak mało zarabiamy, ale no trudno, nie? Eee, irytuje też mnie jedna rzecz, że Królestwo Prus mm, jest moim wasalem, a ja bym mu szczerze wypowiedział wojnę, nie? Jakbym relacje muszą być poniżej. I oni są ze Szczecinem. Powiem tak, mi się wydaje, że system marionetek w tej grze y, powinien dostać y, totalnego reworka, ale na początku to oleję, nie? I po prostu podatki ruszam na wysokie i będę budował budynki od ekonomii, bo to jest mega potrzebne. Y, wiatraczek sobie postawimy. Niech będzie. Naróbmy troszeczkę hajsu, nie? Naróbmy troszeczkę kasy na wojnę. Zaporoże jest wolne. Wiesz co, ja nawet nie ingeruję totalnie w jakieś Zaporoża i tak dalej, bo ja muszę, gościu, postawić Polskę na nogi. A to może być dosyć ciężkie, że tak powiem. Miesięczny przychód. Chyba rynki się opłaca budować, nie? Masz ustawienia papetów przed rozpoczęciem gry. A, no i właśnie, widzisz, kolego, nawet nie zwróciłem na to uwagi, nie? Czekaj, nie mogę tego wybudować? Dlaczego? sto pięć. X D? Ja to w ogóle się muszę nauczyć tutaj cofać w budynkach, bo wchodzę w ekonomię na przykład. I gdzie tu są te? Kopalnia soli? Nie, pamiętam, że ludzie mnie uczyli, żeby budować kopalnie. Po prostu, że one są bardzo dochodowe kopalnie. Ty, jak teraz, powiedzcie, ty, właśnie. Jak teraz w tym momencie wło- y, cofnąć się w zakładce, żeby nie wyłączać tego całego i znowu wchodzić? Czekaj, brak? Bo nie mam pojęcia. A, trzeba kopalnię kliknąć. Dobra, okej. Okay. Browar. Wybudujemy sobie... Zasób wymagany to jest piwo. Dobra, zbudujemy browary. Może mi to coś da kasowo, nie? Bo jak widzicie, to jest słabo. Finansowo bardzo słabo stoję.
No i to tak, że tak powiem, tragicznie, tragicznie, nie? Łowicz. A to jest browar w Łowiczu chyba, nie? Z tego, co kojarzę też. Czekaj, misję to na razie olewam. Jeżeli chodzi o kasę, niezadowolenie. Oj, to będzie coraz większe chyba. Gdzie tu jest okno zadowolenia, niezadowolenia państwa? Dzięki Bloody Melody. Gdzie tu jest okno zadowolenie, niezadowolenie państwa? Bo tego nie mam pojęcia. Gdzie są te statystyki? <clears throat> Nie będzie kuflowego mocnego. Dzięki Bloody, dzięki, dzięki. Dobra, dam to. Niech będzie domyślne, niech oni sobie polepszają tutaj, nie? Ale dwadzieścia cztery przychód słabo. Słabiutko. Naprawdę słabiutko, nie? Mało kaski. Manufaktura. Niech tu trochę powstanie. Może będziemy ulepszać tego, nie? Czekaj, gdzie tu jest rząd? To chyba trzeba będzie ulepszać. Zobaczymy, zarabiam dwadzieścia cztery i spróbuję teraz ulepszyć na jedyneczkę. Zobaczymy, ile będę zarabiał. dwadzieścia pięć, dobra, to to warto. Wiecie co, ja teraz podwerbuję troszeczkę więcej wojsk, bo ja bym chciał Prusy wciągnąć do siebie, wchłonąć. Kompletnie. Co nie? No czekaj, tutaj byśmy... Nie, tobie to by się działo polowe przydały. Z pięć dział polowych, jeszcze jakiejś elitarnej kawalerii yy, nawalimy i będzie git. To będzie pierwszy stack. A teraz będę yy, zbierał pieniądze, nie? Kacper Prus. Jak masz mało kasy, to najlepiej dać ekonomię i ładować wszystko w najdroższą inwestycję oraz polepszać sąd, aby korupcja nie zjadła ci profitu. Aha, rozumiem. No ale to inwestycje w jakim kontekście? Czekaj, Sąd Najwyższy, to ulepszymy. A to cztery stówy kosztuje, co jest? Stary, ile to kosztuje pieniędzy? Też zawsze mnie zastanawia, jak się rozkręca właśnie taki kraj Age of History, bo nie ukrywam, że chciałbym troszeczkę pozarabiać pieniążków. I na razie buduję z tego, co widzę, warsztaty i to nawet oddaję, nie? Masz zakładkę ekonomia, taki domek. Mm, no jestem ekonomia, czyli o to chodzi, tak? Budynki skonstruowane? Nie. Bonusy? To, to jaki domek? O jakim domku ty mówisz? Którym domku konkretnie? Weź pożyczki i sobie rozkręcisz i wtedy kupujesz kopalnię. Ty, kolego, ale to nie tak, że ja przed chwilą wybudowałem kopalnię? Czekaj chwilę. Tak. Zobacz. Trzy dodatkowe, nie? Ale na maksa? Ale to bez pożyczek mogę zrobić. Niżej pod młotkiem. To poczekaj, ulepszę jeszcze kopalnię. Bo będę miał na to tyle kasy, nie? To to powinno być akurat okej. Widzisz, mam ulepszone. Już nie mam co ulepszać, jakich, jakich kopalni, nie?
Papier i szkło. Jak masz po lewo taki pasek, jak misję, rząd, prawo, budynki, to pod budynkami jest ekonomia. No jest ekonomia. Tutaj. E, wykorzystaj ekonomię. I, to, I co tutaj trzeba zrobić? Koszt bardziej? Czy ekonomia? Tutaj. Czy chodzi o ulepszanie tego, tak? Czymś takim. A, no dobra, niech będzie. Dobra, no to ładujemy tutaj pieniądze, jak to po dwie dychy. I jak to ma mi polepszyć o wiele yy, tutaj ekonomię, stary, w tych prowincjach, no to w porządku, to ładuję tutaj kasę, no co to jest? Po siedemnaście, po, <clears throat> po siedemnaście, ty, ale teraz kasa skoczyła o trzy, o cztery, ty, najdroższą rzecz, najdroższą, czyli najdroższą kosztem, czy najdroższą, yy, jak to uważasz? Nasza cywilizacja nową erę, dobra, ja bym tutaj bardziej tradycje wojskowe wziął, to mnie bardziej interesuje. Widzisz, pa? Chyba tak to trzeba robić bardziej. Dobra, coś mi się takiego wydaje. Kijów i Mińsk mają zepsute nazwy. Czekaj, ja na... Patrz, ej, ale dobrze mi ziomek doradził. Zobacz, ekonomia i ładuję tutaj pieniądze. Jakbym jeszcze przestał opłacać badania na razie, to rzeczywiście miałeś rację, gościu, że opłaca się tutaj wchodzić i farmić dosłownie tymi pieniążkami po dwadzieścia, po trzydzieści dukatów, to się szybko ładuje, a stary, zobacz, jak ja przychód zwiększyłem. Patrz, już jest trzydzieści sześć. Fantastycznie, stary. Później w moment uzbieramy pieniądze i wybudujemy dużą armię. Na razie farmimy, wiesz, ekonomię, nie? Jak masz zarządzanie wasalami, możesz chyba wybrać, czy wasale mogą wypowiadać wojny. Wiesz co, ja to bym chciał, żeby była opcja aneksji wasali, to by mnie nic tak bardzo nie, nie ucieszyło, bo yy, nie ukrywam, że to jest bardzo irytujące, nie? Yy, obchodzenie się tu z aliansa, yy, z tymi. Yy, z jakimi aliansami? Z wasalami. Ty, ale patrz, cztery dychy zaraz będę zarabiał. Dobra. Ty, to teraz trzeba tak, zacząć wydawać pieniądze na badania i trzeba jeszcze poczekać i zrobimy nową armię. Królestwo Prus mi podbijają, ale to bardzo dobrze, bo jeżeli ono zniknie, to ja będę mógł wtedy szybko wypowiedzieć wojnę, nie? A teraz my robimy, moi drodzy, tak, yy, utrzymanie armii dajemy na razie małe i jeszcze sobie zbierzemy budynki, nie? Czekaj, weźmiemy sobie tutaj trochę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa, na trzy na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewiętnaście, dwadzieścia piechoty na razie wezmę. Niech to się zbierze. Co nie? I dowerbujemy jeszcze muszkieterów. Muszę tutaj kaski naładować, widzisz? Bo to drogie jest. Zamiast boostować ręcznie ekonomię, bardziej się opłaca budować budynki. Ale w jakim sensie? Mówisz? Serio?
Myślisz, że stack y, dwa razy po trzydzieści mi wystarczy? Czy raczej chodzić lepiej takim stackiem? Bo mi mówili coś, że lepiej takim stackiem chodzić, nie? Dobra, przetestujemy to. Y, damy oczywiście wydatki armii na maksa. Poczekam chwilę. Jak coś w tej grze nie jest najlepszym sposobem podbijanie krajów. Aha, dobra, poczekaj. Y, ja teraz wejdę w dyplomację i znieważę Królestwo Prus dwa razy i y, będę chciał w nich wjechać, nie? Bo to jest y, najważniejsze. Y, oczywiście wydatki armii na maksa, fantastycznie. Bo ja bym chciał Prusy wciągnąć do siebie, ja nie chciałbym im ten. Ej, dobra, tutaj to luzik, nie? Oni są świeżo po wojnie, więc to już w ogóle hit. Szczecin może przyjść, jak on ma siedem tysięcy wojska, chłopie. Co on mi zrobi? Easy. Okupowanie sto procent i teraz tak. Postaw żądania i zasugestuj. No oczywiście, że całych wciągam. Oczywiście, że tak. I teraz tylko trzeba ich wciągnąć do siebie i będzie git. Misje. Maksymalizuj odblokowana kolejna misja. Rozszerz swoje wpływy, kolejna misja unblocked. I teraz zróbmy coś takiego. To trzeba wejść. Prowincje narodowe i oczywiście już wszystkie koruję automatycznie i religię. Zastanawiam się też nad jednym. Yy, czy bardziej opłaca mi się iść tutaj ter- w tereny Zaporoże, Chanat Krymski i tak dalej, czy bardziej dochodowe jest Europa? W sensie Berlin, yy, tego typu rzeczy, nie? Mi się wydaje, że tam jest więcej kasy, imo. Ale nie wiem. Ulepsz Akademię Wojskową, będziesz miał limit pułków większy. Ale ja mam na razie limit pułków wystarczający. sześćdziesiąt cztery. No i mam sześćdziesiąt cztery, nie? To jest chyba limit. Więc wiesz, jest w porządku, nie? To wiesz, o co chodzi. Mi się wydaje, że jest w porządku. Tak naprawdę. Tylko teraz się zastanawiam, gdzie wjechać. Z kasą, nie? Chciałem, widzę, że Wielka Rzeczpospolita dzisiaj. No wiesz, co ci powiem? Staram się nachapać <clears throat> terytoriów z Europy, a później zobaczę więcej, nie? Co się da zrobić. Niestety bardzo mało zarabiam, no bo mam maksymalne utrzymanie armii. I też zauważ na to, że ja muszę korować prowincję, nie? W sensie zmieniać im religię. A ja bym teraz poszedł jeszcze w dyplomację i ja bym zaczął jakiś taki dziki conquest. Yy, z nimi mam rozejm. Ci mają sojusz z Księstwem Burgundii i ze Szwecją, to odpada. Yy, z Królestwo Czech ma... Sio- Boże, stary, ej, czemu oni mają tyle sojuszników w ogóle? X D? Chłopie, ile oni mają sojuszników? Królestwo Neapolu? Anglia ma też sojusz z Lannisterem? Ej, to jest głupie w tej grze, że boty biorą jakieś takie totalnie useless sojusze, nie? Jakieś... Anglia ma sojusz z księstwem Lannisteru i chłopie przez to ma yy, zablokowaną przez to ma zablokowaną, wiesz, yy, wojnę. Tak samo jak ze Szwecją. Chcę iść na wojnę, a tutaj będę miał, wiesz, a jaki, jaki Szwecja... Czekaj, jaki Szwecja ma limit pułków? czterdzieści dziewięć. Hmm. Myślisz o tym, co ja?
Że inwazja na Szwecję mogłaby mi, że tak powiem, bardzo dużo pomóc? Takie mam jakieś nieodparte wrażenie, że inwazja na Szwecję mogłaby mi dosyć długo pomóc, nie? Tak naprawdę. Jak nie toczysz wojny, to zbijaj utrzymanie. No właśnie zbijałem na, na zero teraz, wiesz? Yy, ty, ja w ogóle toczę wojnę, nawet nie wiedziałem. Ze Szwecją. Wiesz, jak to jest? Czasem myślisz, że nie toczysz wojny, ale jednak ją toczysz. Nawet nie zwróciłem uwagi. Czekaj, podgonię im te czterdzieści tysięcy, wypalę. Bo mnie będą męczyć. Dobra, kasa zdobyta. Czekaj, teraz muszę siebie odokupować, Warszawę i tak dalej. Ty, wiesz, że ja nawet nie zwróciłem uwagi, że ja toczę wojnę ze Szwecją? I to tak mówię no joke? A ja mówię, ty, co ja tak mało zacząłem zarabiać? <laughs> Zaraz najadę Szwecję, spokojnie. Ja sobie tylko odbiję te tereny i normalnie wjeżdżam do Sztokholmu. Widzisz, uratowałem Polskę od potopu, a hejterzy da... Patrz. Ale robak. Dawaj go. Mamy więcej pułków, dawaj go. Dawaj, musimy go złapać. Dobra, oni mi nic nie zrobią pojedynczo. Easy. Zobacz, jeszcze skąd on ma tyle tego? Czy ja powinienem iść na Sztokholm? Czy ja powinienem to olać i iść na Sztokholm po prostu? Elo, do widzenia. Dobra, moje wojsko się może uzupełnić, więc jest fantastycznie. Patrz, znowu cztery tysiące. Okej, czyli ja rozumiem, że muszę wybić mu armię. No dobra. Niech będzie. Potop, edycja, kalkulator. Ej, powiem ci coś dziwnego. Mi się przyjemnie gra w tą gierkę, nie? Jak głupio to nie zabrzmi, bo jest po prostu prosta i zawsze się w niej coś dzieje. I nie ma takiej zamuły, nie? To bym powiedział. To jest idealna gra dla pokolenia TikTokowego, które teraz dominuje rynkiem ee, internetu, nie? Że tak powiem. Ja bym z chęcią to odokupował, ale wiesz, przegrasz jak zwykle. Kolego, ja nic nie chcę mówić, ale ja mam pięćdziesiąt procent warscora na Szwecji i za chwilę będę tam wjeżdżał, nie? W sensie to jest totalnie, mówię, nawet bez żartów. Zaraz będzie tam wejściówka, więc tylko sobie odbiję tereny. I zobacz. Benz. I Sztokholm jest mój. Bunt w Chmielnickim? Dlaczego? Przecież podatki są dobrze utrzymywane. No i co? I zająłem Sztokholm. <clears throat> No nie. Dobra, dopiero teraz zająłem Sztokholm. Ty, i co teraz? Mogę od niego żądać ziemi? Ta, mogę od niego żądać ziemi, ale jaja. Czekaj, zasugestuj. Wow! Nie wiem, czy my to... Nie, nie chcę chyba się tu rozwijać, nie? W sensie chciałbym wziąć Estonię na pewno dla siebie. Chociaż nie. Te tereny są biedne, nie? Mi się wydaje, że not worth it yy, branie tych terenów. Mi się wydaje, że tu trzeba brać Sztokholm, chłopie. I Pomorze, nie? To jest bogate, stary.
Hmm. Złoto kliknij na plus. Yy, reparac- yy, reparacje wojenne, ci chodzi o to, kolego? Okej. Nie mogę wziąć Pomorza, nie mogę wziąć Pomorza. Biorę tereny Sztokholmu i jeszcze spróbuję wejść całą, wziąć Estonię. Dobra, Estonia jest idealna. Czekaj, muszę muchę zabić, bo mi lata. Franco, jeszcze raz mi tu przeleć, to wstanę i cię zniszczę. Yy, czekaj, no to co? Bi- ja biorę Szwecję, nie? Dobra, super. Ile mam agresywnej, tak z ciekawości? Yy, mało! Ty, wyczerpanie wojną jest duże. Dobra, trzeba, trzeba poczekać, ale mam siedemset na plusie. Dobra. Teraz wejdź tu i daj utrzymanie armii na zero i zarabiajmy pęgę, bo trzeba zacząć yy, czekać. Prowincje narodowe, koruj to. Biorę Heartland, dokładnie. Język taki bartosiakowy. Weźmy Heartland i wiesz co chodzi, i zrobimy to tu, to tam. Tutaj musimy bunt zaporowski inaczej spacyfikować, ale to chyba nie będę musiał y, armii opłacać raczej, tak mi się wydaje, bo to raczej jestem dosyć duży, nie? Dosyć dobrego staka mam, więc jeszcze jednego takiego i byłbym y, naprawdę szczęśliwy. Tutaj zrobiony Heartland, spacyfikowany Heartland, jak to się mówi, po wartosiakowemu. A, spacyfikowany. Tych bym jeszcze wykończył. Bo nie ukrywam, mnie trochę irytują, nie? Ale dobra, poczekam jeszcze, niech kasa się właduje w religię, bo to mi się przyda. Yy, prosiłbym oczywiście o... No i superancko. Yy, prosiłbym oczywiście o opłacenie armii wyjątkowo na chwilę i wiem, że jesteś moim wasalem, bracie, ale strasznie mnie irytujesz. I stra... Ja powiem tak, nie lubię strasznie tego. Strasznie mnie to irytuje, nie? Kolejna zniewaga. Nie mogę... Teraz chłopy mają z Wolgastem sojusz. To jest mój wasal, by the way. O, no i świetnie. Wszystkie prowincje będą zaraz nawrócone i będziemy zarabiać taki gruby pitos, że... Chłopie. Nie klikasz reparacje wojenne, tylko nad deklaracjami pisze złoto i klikasz plus, aby ci dali... A, no to widzisz, no to jak będę miał kolejną pokojową y, konferencję, to będę mógł to zrobić, nie? Mm, zniewaga oczywiście i wchodzimy teraz w nich już, bo to jest finałowe wejście, nie? Muszę ich po prostu zjeść sobie jak najszyb- najszybciej. Pięknie. Bo ja nie lubię mieć wasali w tej grze, nie będę... Czekaj, o złoto. A, to jest tutaj. Dobra, kumam. Dobra, dawać te tereny do mnie. Okej. Może być. Teraz rozumiem, stary, teraz już rozumiem, widzisz? Człowiek się uczy, człowiek się uczy wszystkiego po trochu, tylko najgorsze będzie nawracanie tych prowincji. I ja tutaj zauważyłem, że zamiast budowy jednostek, moi drodzy, to ja polubiłem jeszcze jedną rzecz, nie? Szkoda, że tu więcej misji nie ma, że to tak wygląda jajks, nie? Trochę. Jakby to było więcej misji, to by było jeszcze fajniej. Tak mi się wydaje.
To polubiałem strasznie. Ulepszanie ekonomii tutaj. Szkoda, że nie można w ogóle, wiesz. A, można dwa razy ją ulepszyć, albo trzy, niech będzie. Dobra. Wypakujemy tutaj kaskę. Dobra. O, dobra, teraz będzie git. Będą misje w D L C-ku. A, no dobra, spoko. Dobra, to pięć razy mogę to ulepszyć. No to oczywiście, że to poulepszam. Chłopie, tylko kasa. Yy, dobra, panowie, teraz trzeba zbierać pieniądze. Yy, po pierwsze primo na stack, bo muszę mieć drugi stack, co nie? I chciałbym ulepszyć też rząd. Kompletnie, nie? Um... Dobra, zbijemy tą korupcję, żeby mi nie jadła dochodów. Ulepszymy stolicę i Akademia Wojskowa też by się przydało ulepszyć, nie? Ale nie, powiem ci tak, no nie za bardzo wiem, w co tu włożyć pieniądze. No zarabiam pięć dyszek, więc jest bardzo fajnie. Skarbiec rośnie. Nie ukrywam, że mnie to jara. Ulepszę jeszcze stolicę o jeden poziom, no i to już będzie kaska. Powinna być stosunkowo lepsza, ale jakoś nie jest. Jaki jest mój limit pułków na Polsce? Ile mogę... Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Doradca? Szkoda, że tu nie wyskakują powiadomienia, że nie masz doradców. To by było spoko. Yy, sześćdziesiąt... Uuu, panowie, jak zwiększyć limit pułków? Bo wygląda beznadziejnie ten limit pułków. Chłopaki, ten yy, limit pułków wygląda beznadziejnie. Nie mogę waluty papierowej. Podatek od ziem niech będzie. System podatkowy zmień. No jest miesiąc... Dobrze jest, nie? Nie mam pożyczek. Ekonomia. Kasa fajnie leci. Ja chyba, poczekaj, wezmę w rząd i wejdę w to Akademia Wojskowa, bo to limit pułków zwiększasz. trzysta. Ok, jeszcze raz, żeby było pięćset. Dziękuję bardzo. I ile mam teraz limit pułków? osiemdziesiąt sześć tysięcy. Dobra, no to powoli trzeba... A z shiftem można razy pięć. Boże, zapomniałem o tym. Dobra, zbieramy trochę kaski, co nie? I zrobimy drugi stack i będziemy kontynuować losy tej Polski, nie? Bo mi się to spodobało. Dziękuję wam za oglądanie na Kałachu Plus. Zostawcie lajka i słyszymy się w drugim epizodzie.